Hej, witajcie, tutaj Dersit i jedyne, co musicie zrobić, by wygrać Drip bądź Pixela, to zostawić łapkę w górę, zostawić suba na moim kanale oraz napisać komentarz ze swoim nickiem. Życzę wam powodzenia! Hej, witajcie w takim odcinku, w którym zrobię look w stylu gazetek M S P. I chodzi mi o te stare gazetki M S P, bo teraz wiem, że właśnie M S P już bierze różnych graczy na okładki tych gazetek, ale kiedyś właśnie brali takie postacie robione chyba przez nich i one, no, nie najlepiej wyglądały. Tutaj pewnie macie jakieś fotki ich. No, ale na początek rozbiorę tą wiedźmę po prostu tak, bo co ona ma na sobie. O, wezmę jeszcze jakąś animację taką nieruszającą się, żeby się nie zacinało czy coś. Właśnie gazetki M S P najczęściej nie biorą tych najładniejszych oczu, tylko biorą jakieś w stylu tych, chociaż te też nie są najgorsze. Albo tych na przykład. A z tymi chyba nigdy żadnej gazetki akurat nie widziałem. No ale wydaje mi się, że najczęściej jednak biorą z tymi oczami właśnie. I w takim kolorze hmm, zielonym. Jeśli chodzi o makijaż, to te postacie w ogóle nie mają makijażu, więc potem go zdejmę. Dobra, nie, jednak wezmę te oczy. Takie zielone, bo raczej chyba częściej biorą właśnie takie. Jeśli chodzi o nos, to zawsze, ale to zawsze prawie dają o ten. On jest chyba, to jest najgorszy nos z tych początkowych. Tak mi się wydaje. No ale najczęściej go właśnie biorą. A usta biorą te. I to prawie zawsze. I w czerwonym kolorze. Albo ewentualnie w takim trochę różowym, ale raczej częściej w czerwonym. Boże, tak, i jeszcze taka skóra, taka, taka, tak średnio bym powiedział. No ale dobra. Myślę, że już możemy kupić. Boże, to wygląda trochę jak potwór jakiś, ale oki. A, muszę zmienić kolor oczu. <laughs> Okej, dobra, to jest trochę creepy. Dobra, dziewczyno, słuchaj, stawiaj na naturalność, bez make-upu żadnego, tak. Moderatorzy właśnie zawsze brali te takie starsze trochę włosy na te gazetki. I najczęściej w niezmienionym kolorze, no ale oki. To jeszcze takie, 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 no w tym stylu <laughs> właśnie włosy brali. Ale zaraz znajdę takie, które właśnie mi się najbardziej kojarzą z tymi gazetkami i je właśnie wezmę. Tak w sumie to ja nie wiem, które mi się kojarzą z tymi gazetkami, więc to może być trochę kłopot. Tak teraz patrzę, że oni jednak czasem zmieniają te kolory włosów. Ale to na takie jakieś dziwne te kolory. Nie, oni tak chyba od humoru to zależy, bo raz te włosy są zmienione, a raz nie, ale częściej chyba nie są zmienione. O Boże, tak te wszystkie włosy za diamenty po prostu mi się kojarzą z gazetkami M S P. Te na końcu tutaj. I one chyba najczęściej są właśnie brane. Więc dobra, myślę, że wezmę o te, bo jednak czasem oni się tam starają coś dopasować, więc wezmę te, żeby nie dawać na przykład do takiej skóry tych włosów, bo aż tak źle chyba nie jest <laughs> jeszcze. Jeśli chodzi o akcesoria, to a-, oni się zbyt jakoś nie wysilają. <laughs> Dają albo kolczyki, albo czapki na te gazetki właśnie, na te postacie z gazetek. Więc myślę, że dam po prostu czapkę i tyle.
Bo oni zawsze prawie dają tylko jedno akcesorie na i tą postać, ewentualnie dwa. Są to najczęściej kolczyki i czapki właśnie, no ale zobaczymy, jak wybierzemy. Się ja zobaczę, jak wybiorę. O mój Boże, please, powiedzcie mi, że tak nie wyglądają postacie z gazetek. Jeszcze jakaś oczywiście zupełnie niepasująca bluzka do tej yy, czapki. Chociaż nie wiem, niektóre nawet rzeczy tutaj pasują, niektóre nie, zależy od gazetki dość dużo. Czy akurat moderatorom się chciało zrobić <laughs> ładną postać, czy nie na tą okładkę. Kurczę, ta sukienka chyba zbyt pasuje do tej bluzki. Ale nie wiem, wydaje mi się, że taki look by mógł właśnie widnieć na tych gazetkach M S P robionych, w których są postacie robione przez moderatorów. W sumie myślę, że zostanę przy tej sukience, bo to tak mniej więcej właśnie wygląda. Dobra, myślę, że jednak dam jakieś kolczyki do tego, bo tak patrzę teraz na te zdjęcia z Google Grafika, że one najczęściej mają właśnie czapki i kolczyki połączone ze sobą, więc no. Najczęściej mają po prostu jakieś złote kółka takie z końca sklepu. Nie no, nie te, bez przesady. Okej, myślę, że może te będą okej. I te postacie też mają zawsze ucięte nogi po prostu i nie widać ich na tych gazetkach, więc nie wiadomo, jakie one mają buty. Na pewno nie mają nic tutaj. Mają tutaj, nie mają żadnych rajstop ani kabaretek, tylko mają tak pusto tutaj na pewno, na twarzy tak samo mają pusto. Więc myślę, że buty wezmę takie najbardziej podstawowe, czyli te, albo te, albo jeszcze ewentualnie te. O, takie, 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 tak. Myślę, że takie buty by mogły być właśnie na stopach tych postaci. Myślę, że ten look po prostu idealnie się nadaje na gazetkę M S P. Moderatorzy, proszę, wybierzcie mnie z tym lookiem po prostu, bo e, włożyłem w niego całe moje serce, prawda, kupujemy. Jeszcze trzeba jakąś szaloną animację taką, no ta. O Boże! <laughs> Dobra, oki, już. Myślę, że to jest po prostu idealny look i ja go w życiu nie zmienię. Może moderatorzy mnie zauważą i wezmą mnie na kolejną e, gazetkę M S P, bo to jest w końcu ich styl, prawda? No i mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. E, jak tak, to fajnie, jak nie, to nie fajnie. No i e, możecie zostawić łapkę w górę, tak, prawda, i pa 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 pa.